Cześć, nazywam się Marta Ciołek. Prywatnie jestem mamą dwóch synów, dwóch chłopców, piętnastoletniego Łukasza oraz jedenastoletniego Filipa. Tak samo od roku czasu jestem szczęśliwą narzeczoną Damiana. A natomiast zawodowo zajmuję się network marketingiem, jak też sprzątaniem po domach prywatnych. Chciałam Ciebie przywitać dzisiaj na moim pierwszym w życiu programie pod tytułem Kim jest Marta? Pierwszy odcinek dotyczyć będzie relacji szkolnych. Będę opowiadała o tym, jakie wartości u mnie się wytworzyły, jaką wartością się kierowałam, jeszcze wtedy nieświadomą, co miało skutek neutralność, jakie były tego skutki, jakie tego były pozytywne strony. Tak samo będę poruszała temat ukrywania się pod maską. Oczywiście mówię w cudzysłowie maską, bo to nie chodzi o maskę, którą zakłada się na twarz jako, jako maskę rzeczywiście. Tak samo chciałabym porozmawiać z Tobą właśnie na temat, na temat tego porównywania się do innych osób, wewnętrznego oczywiście, ja mówię w tym momencie o wewnętrznym porównywaniu się, czy też właśnie niedocenianiu, jakie skutki mają bądź zalety opuszczania szkoły, jak pod względem wagarów, tak samo pod względem właśnie choroby, szpitali i tego typu spraw. Jakie to mają skutki? Nie chodzi bardziej o naukę, jak właśnie o relacje, o relacje międzykoleżeńskie. Tutaj zatytułowałam to relacje szkolne, bardziej dlatego, że tu chodzi o etap szkoły, bo tu nie, nie tylko będą jako szkolne, typowo szkolne, jak i też koleżeńskie poza, pozaszkolne. Więc wartość, którą wybudowałam w sobie już jako dziecko, jako dziecko być może w przedszkolu, było to wartością bycie sobą, bycie sobą pod każdym tego słowa znaczeniu, czyli nieudawania tego, kim się nie jest. I tu bardziej kierowałam się w życiu wewnętrznie niż, niż, niż o tym z kimkolwiek rozmawiając. Tak samo, tak samo właśnie wybudowanie, wybudowałam to w sobie, że nie dałam sobą manipulować. Co miało z tym związek? Czy to było dobre, czy złe? Patrząc z biegiem lat, są tego plusy i minusy. Wtedy bardziej doceniałam właśnie to, że nie daję się sobą manipulować, bo bardziej ubolewałam na tym, że przez to nie miałam w sumie dużo znajomych. Jeżeli chodzi o szkołę, jak i podstawową, tak i o szkołę średnią, też nie, nie miałam. Nie byłam też osobą, którą, którą była bullyingowana. Nie odczuwałam czegoś takiego, ale czułam takie, że brakuje mi koleżanek, brakuje mi kontaktów z rówieśnikami. Z drugiej strony byłam osobą, która po części była zamknięta w sobie, która w sumie jest, wychodzi dopiero z tego, zamknięta w sobie, nie dawałam się dopuścić, zamykałam się w swojej takiej kapsule, gdzie też e, witam Cię serdecznie. Można pisać komentarz, e, czy, e, czy mnie jest dobrze widać, słychać, e, bo nawet nie wiem, kto, kto w tym momencie, ale bardzo się cieszę, że jesteś ze mną, że mnie oglądasz i słuchasz. E, będzie mi bardzo miło właśnie, kiedy się dowiem, czy mnie jest dobrze w ogóle słychać i, i widać, e, bo akurat tego nie wiem. Tak samo wracając do tematu, z drugiej strony takie czułam, czułam się bezpieczna po tym, że nie pozwalałam sobie wejść w swoją prywatną przestrzeń. Jeżeli chodzi o znajomych poza szkołą, miałam troszeczkę ich więcej. Czym to się wiązało? Nie wiem, bo byłam cały czas tą samą osobą. W szkole podstawowej i średniej było bardzo porównywalnie. Być może miało właśnie to skutek tego, że często, bardzo często opuszczałam szkołę. Opuszczałam tę szkołę ze względu na to, że często chorowałam. Wiązało się to również z pobytami kilka razy do roku w szpitalu, więc te kontakty też nie były takie utrzymywane regularnie.
Też nie mówiłam o tym, nie chcąc to, żeby to było odebrane jako... Bałam się, że będę odebrana, jak będę mówiła. A witam Cię, Basiu. Dziękuję bardzo za komentarz. Nie chciałam też, żeby po prostu opowiadając o tym, że choruję, jak się czuję, pobytu w szpitalu, żebym też nie była odbierana wśród znajomych, że ja się użalam, że jaka jestem biedna i w ogóle. Przez to po prostu się zaczęłam zamykać w sobie. Z jednej strony, właśnie tak jak powiem o tej masce, wspomnianej wcześniej masce, to było, że z jednej strony byłam wśród tych znajomych, byłam naturalna, chciałam jak już coś być akceptowana osobą, jaką jestem, czyli nie dostosowywać się, bo ty coś tam, bo ty coś tam, tylko po prostu być lubianą osobą, jaką jestem. Z drugiej strony też nie byłam do końca fair, moim zdaniem, tak patrząc już z biegiem lat, to, że nie mówiłam o swoich odczuciach, uczuciach, że obawiałam się, że zostanę jakoś krytykowana albo, nie wiem, że tak głaskana po główce. Chciałam być taką osobą twardą. Taką twardą, że okej, to jest moje odczucie i idę do przodu, tak? I to też we mnie taką wybudowało do tej pory taką właśnie wartość tego iścia do przodu. To u mnie takie właśnie było takim e, motorem do, do życia dalej. No okej, no inni mają gorzej tak na dobrą sprawę. W sumie miałabym na co narzekać i potrafiłam narzekać. E, to się zgadza, bo to jest moim zdaniem całkowicie ludzkie. Powiedz mi, Basiu, proszę, napisz mi, czy zgadzasz się z tym, że, że czasami narzekamy i to jest takie nasze ludzkie, prawda? Czy też takie masz czasami w życiu sytuacje, że, że narzekasz, że kiedyś narzekałaś? Bardzo mi będzie miło się dowiedzieć. Tutaj widzę, że też jest jeszcze jedna osoba, też fajnie było, gdyby się ze mną przywitała, napisała skąd, skąd mnie ogląda. I więc przy tej masce to taka właśnie byłam z jednej strony taka właśnie, że okej, nie będziecie mi narzucać, co, co ja w życiu chcę robić, czym się kieruję, nie będę taka jak inni. Z drugiej strony byłam zamknięta, nie byłam fair. Wyszło to z biegiem lat tak, że grono znajomych mam bardzo, bardzo małe. Jeżeli chodzi o takich naprawdę bliskich mojemu sercu, jest ich naprawdę niewiele. I to sobie bardzo, bardzo doceniam, bo to wiem o tym, że to są osoby wieloletniej znajomości, na które, co by się nie działo w moim życiu, one były ze mną. Reszta osób, które Ze mną były? Przy mnie były? To było na zasadzie bardziej imprezowania, bardziej, nawet nie umiem, tak, nigdy nie, nie wnikałam w to, czy to jest błąd, czy nie błąd. Sama nie wiem. Że nie wnikałam, tak na dobrą sprawę, nie pytałam się nigdy o to, za co jestem lubiana. Czy jestem w ogóle lubiana? Ale czy to jest warto? Basia, powiedz mi proszę, czy jest warto pytać się kogoś, czy się jest lubianym, czy się nie jest lubianym i dlaczego? Możesz mi, możesz mi tutaj napisać właśnie? Albo ktokolwiek mnie ogląda, czy, czy możecie mi napisać? Basia, tutaj piszesz, kobieta kobietę zrozumie. Do tej pory często łapię się na narzekaniu, jednak staram się skupiać na tym, co buduje, a nie ściąga w dół. Fajnie, że o tym mówisz. E, wiesz co, właśnie fajnie, że Basiu, bardzo Tobie dziękuję, że napisałaś mi. Powiem Tobie, powiem Tobie, powiem Wam, jak to właśnie było w moim przypadku, kobieta kobietę zrozumie. I tu właśnie jest ciekawa historia, bo ja nie byłam rozumiana przez koleżanki. Ja miałam tych koleżanek bardzo mało. Miałam więcej kolegów. U mnie, y, pamiętam, jak byłam nastolatką, y, jeden z moich na tamte lata dobrych znajomych powiedział: Marta, wiesz co, ty jesteś inna. Ja to cytuję dosłownie, bo to tak mi zapadło w pamięć, że, że, że tego się nie da chyba zapomnieć. I to jest takie też fajne, bo to też jest budujące. On właśnie do mnie powiedział wtedy: Marta, ty jesteś inna niż wszystkie kobiety. Niż wszystkie dziewczyny, tak? No, bo wtedy on mówił o dziewczynach. Zadałam mu wtedy pytanie, ale dlaczego tak uważasz? Przecież też jestem kobietą. On mówi, też jestem dziewczyną. A on do mnie mówi, ale ty jesteś inna. Ja mówię, ale jaka inna? Bo ty nie myślisz o modelowaniu się, o pielęgnowaniu, jakichś tam fryzurach, ubraniach. Z tobą idzie pogadać o tym i o tamtym, o wszystkim. Nie ma u ciebie tej zazdrości, tak. Owszem, nie lubię zazdrości. Czy w życiu byłam zazdrosna? Bywały takie momenty, ale to nie była jakaś tam chora zazdrość. I to dopiero później, po jakimś czasie się zaczęło pojawiać w moim życiu.
Ale owszem, nie szykowałam się na dyskoteki pod względem, że o, bo muszę zrobić makijaż, muszę się ubrać, żeby fajnie wyglądać, żeby ktoś mnie zaakceptował. Ja w ogóle nie szłam na dyskoteki pod względem poznania kogoś czy, czy coś takiego, tylko bardziej pod względem zabawy. Na obecną chwilę, Basia, patrzę tak przy moim rozwoju, bo ja jak najbardziej pasjonuję się rozwojem osobistym. Uwielbiam też czytać różne książki, bo nie tylko rozwojowe, ale też i romanse, jak i historyczne. Także, także w tym momencie, spotykając się przy mojej pracy właśnie w network marketingu, spotykam się z kobietami właśnie podobnymi, podobnymi bardzo do mnie. Dlatego też właśnie stwierdziłam stworzyć taki program, żebyśmy sobie porozmawiały na te nasze bolączki, żeby też pokazać, w jaki sposób można wychodzić, jak to jest, tak? Owszem, w tym momencie patrzę na to, że kobieta jednak kobietę zrozumie. Gorzej nam jest porozumieć się z mężczyzną, chociaż też jest się w stanie, ale tutaj, wiecie, co się wiąże najbardziej? Tak niedawno to zrozumiałam. Jak i w moim y, latach, tych właśnie relacjach szkolnych, tak samo później, jak będę opowiadać y, o innych swoich historiach, to czego, wiecie, czego najbardziej brakowało? Komunikacji. Komunikacji tego najbardziej właśnie brakowało. I wracając do tego właśnie, że kobieta kobietę zrozumie, ja nie byłam rozumiana przez koleżanki. One mnie w ogóle nie rozumiały. Mnie rozumieli znajomi jako mężczyźni, jako chłopcy. Przez co y, też byłam uznawana za osobę, powiem to otwarcie, za osobę lekkich obyczajów, chociaż z nimi nie sypiałam. Dlaczego? Dlatego, że y, ja wiedziałam, ja miałam tą świadomość tego, że jestem, e, nie jestem, że to jest, wynika z zazdrości. Że ja umiem się porozumieć, a ktoś tam nie. Zrobiła to jedna osoba, nie będę, bo ja nie chcę tutaj tego prowadzić pod względem, pod względem jakichś tam e, teraz użalania się, tak? No bo to nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że kobiety są bardziej zazdrosne. Nawet nie wiem, czy Basia kiedyśkolwiek spotkałaś się z tym, że... Bo akurat mówię tutaj, przepraszam, do Basi, bo Basia tutaj do mnie komentuje, więc jeżeli jesteście e, skłonni też mi napisać e, na temat właśnie, czy spotkaliście się właśnie z tym, że na przykład kobieta kobiecie zazdrościła czegoś, tak, że na przykład miała bluzkę jakąś fajną, ubrania jakieś fajne, a, a druga nie i wszystko robiła, żeby też mieć, ale nawet lepiej. Czy spotkałyście się z tym czymś takim?
Jestem bardzo ciekawa, bo na przykład ja się z czymś takim spotkałam. Ja chodziłam zawsze skromnie ubrana, to też wynikało pod kątem tego, że ja nie interesowałam się modą, nie, nie pchałam się w tą modę, a też i ze względów też finansowych moich rodziców, ale bardziej to też było związane z tym, że nie ciągnęłam do tego. Fajnie by było, gdybym miała jakieś markowe ubrania, ale to nie było moim priorytetem. Moim priorytetem było to, co zobaczyć ludzi, jakimi są, tak? Bardziej chodziło o, o to akceptację na wewnętrzną niż zewnętrzną. Dlatego właśnie też się nie szykowałam. Jeżeli, tak jak już wcześniej wspomniałam, jeżeli ktoś ma mnie zaakceptować, zaakceptuje mnie taką, jaką jestem, a nie jaką ktoś by chciał, żebym była. Więc to się tak właśnie wiązało. Jeżeli chodzi o szkołę, natomiast opuszczanie, tak jak już nadałam też, wcześniej wspomniałam, tak samo w opisie dałam. Często opuszczałam szkołę, tak jak wspomniałam, ze względów zdrowotnych. Jeżeli chodzi o podstawówkę, w szkole średniej to bywało różnie, bo też i wagarowałam. Z czym to się wiązało poza tym, że byłam stratna, jeżeli chodzi o lekcje, ale czy żałuję tego akurat niekoniecznie. I no właśnie, często się spotykasz z tą zazdrością. Właśnie. A czy warto? Czy to coś daje komuś, że po prostu coś komuś się zazdrości? Myślę, że to nie jest potrzebne. Lepiej, lepiej zaakceptować kogoś, kto jest i cieszyć się z tego, że cieszyć się z tego właśnie, że ktoś coś ma, ktoś coś zdobył. Ja też swoją pracą mogę to zdobyć. Pod warunkiem, że będę pracować, coś robić w tym kierunku, a nie zdzierać, a nie zdzierać właśnie z tego. No i niestety, no, kobiety właśnie takie są, że, że no zazdroszczą i tutaj jeszcze wynikają jakieś różne konflikty, kłótnie, ktoś komuś coś powie, jeszcze nakręci, jakieś plotki i przez to też tracimy właśnie relacje. Dlatego moim zdaniem jest też właśnie ważne, żeby rozmawiać, jeżeli ktoś do kogoś ma jakiś problem, to żeby rozmawiać i wyjaśniać sobie. To jest moim zdaniem bardzo ważne, ta komunikatywność. Nie chodzi o tłumaczenie się, chodzi po prostu o zwykłą rozmowę. Wracając do tematu opuszczania szkoły, wiecie co straciłam?
To, że nie byłam, nie chodzi o to, że na bieżąco z newsami i tak dalej, tylko chodzi o to, że ja miałam mniej wiedzy niż, niż moi rówieśnicy i, i nie było między nami takiego flow. Gdzieś tu pobłądziło. Ciężko mi jest do tego w tym momencie powrócić i, i, i wyciągać to, analizować w sumie nawet. Fakt faktem, że to teraz się odbija, jeżeli chodzi o to, to jak ja na przykład do kogoś napisałam ze znajomych, bez względu na to, czy to była e, informacja pod względem biznesu, czy pod względem tego, co tam słychać, chcąc nawiązać właśnie e, kontakt od nowa, to było takie wymuszenie. Warto jest oskarżać o to kogoś? Czy nawet siebie? Nie. Moim zdaniem trzeba wyciągnąć z tego wnioski na przyszłość. Można też rozmawiać z dziećmi na ten temat właśnie, jeżeli chodzi o te relacje. Bo swoimi plusami jest to, że ma się dużą ilość znajomych, ale też są plusami, jeżeli się mało ma ilość znajomych. Teraz to jest kwestia indywidualna. I tak, Basiu, no nie wiem, no właśnie nie mam podglądu, także jeszcze kto mnie ogląda, tak? Jeżeli będziecie mnie oglądać później, tak? Fajnie by było, gdybym zobaczyła też w komentarzu, odniosłabym się też do tego, jak to u Was jest właśnie, czy doceniacie sobie grono małych znajomych, czy wolicie mieć więcej? Na jakie aspekty patrzycie, dobierając swoich znajomych? Czy to są przypadkowi znajomi? Czy to są znajomi, którzy, którzy po prostu, z którymi coś przeszliście? Czy szukacie nowych kontaktów, czy też nie? Fajnie by było, gdybyście to poruszyli. Ja osobiście, jeżeli chodzi o moje relacje szkolne, yy, straciłam i zyskałam. Straciłam to, że nie potrafię odnowić tych znajomości poprzez to, że się zamknęłam już jakiś czas temu na e, taką kapsułę na siebie nałożyłam, że nie dałam siebie poznać, tak? Z drugiej strony doceniam to, bo wiem, e, kto jest moim bliskim znajomym i na kim mogę polegać.
Więc jak na chwilę obecną chciałabym zakończyć ten temat. Jeżeli Tobie się podobało, zalajkuj mój fanpage. Spotkam się z Tobą za tydzień tutaj właśnie na, na tym moim fanpage'u. Kolejnym tematem, którym będę rozmawiała, będzie właśnie relacja z bliskimi, czyli relacja z rodziną, jak i bliską, tak i, tak i dalszą. Jakie u mnie właśnie to miało wpływ i, i czym to mogło być spowodowane. Będziemy właśnie roz, rozmawiać na ten temat. Tak samo będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał na YouTubie, ponieważ tam też będę dodawać materiały związane właśnie z, z tym, kim jest Marta, czyli poruszaniem tematów właśnie związanych z relacjami e, osób bliskich, przez co przeszłam w życiu, czym się kierowałam, a kim jestem teraz. Bo tak jak możesz zobaczyć, nie ubolewam nad tym, co było. Ja wyciągam lekcje i buduję swoją przyszłość. Więc jeżeli jesteś zainteresowany tym też tematem, zainteresowana tym też tematem właśnie relacja z bliskimi osobami, to serdecznie Ciebie zapraszam za tydzień, też o godzinie czternastej czasu polskiego na moją transmisję tutaj właśnie na moim fanpage'u Lepsze Jutro z Martą. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek. Miłego wtorku życzę. Pa, pa!